Witam Was wszystkich, moi kochani oglądający, a w szczególności zapraszam Zodiakalne Skorpiony. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak będą wyglądały Wasze finanse, sprawy zawodowe dotyczące materii, zarabiania pieniędzy, utrzymania pieniędzy do końca czerwca bieżącego roku, więc serdecznie Was wszystkich zapraszam. Wszystkim ludziom ze wszystkich znaków zodiaku po prostu yy, przesyłam te moje piękne róże, które są tutaj w tyle. Są to pierwsze róże, które zakwitły w tym roku pod moim balkonem. Ogromnie się z nich cieszę, dlatego z, ze słowami wszelkiego dobra przesyłam Wam je wszystkim w prezencie. Moi kochani, w ubiegłym roku w grudniu robiłam horoskopy na pierwsze i drugie półrocze dla wszystkich znaków zodiaku i dotyczyło to finansów, miłości i zdrowia. W tej chwili zapraszam wszystkie skorpiony, które chcą wiedzieć, jak będą wyglądały Wasze finanse do końca czerwca, a przypomnę Wam, co pisałam w horoskopie na to właśnie pierwsze półrocze. <clears throat> Karty, które zostały wylosowane dla skorpionów na pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku, jeżeli chodzi o finanse. Moje drogie skorpiony, ja wiem, że umiecie postępować z pieniędzmi, nie umie, że umiecie je zarabiać i liczyć. Ale jeśli masz swoją firmę i źle traktujesz pracowników, nie doceniasz ich pracy, ani tego, że dla ciebie pracują i na ciebie pracują, możesz mieć z tego powodu kłopoty, a nawet straty finansowe. A twoja firma może przeżyć kryzys. Jesteś, skorpionie, inteligentnym człowiekiem. Słysząc takie ostrzeżenie kart, wiem, że przemyślisz i zaczniesz zmiany na lepsze, by twoja firma dalej rozwijała się ku zadowoleniu wszystkich. Kolejne ostrzeżenie dotyczy partnerów biznesowych i wspólników. Nieuczciwy kontrahent, nieuczciwy płatnik. Drogi skorpionie, uważaj też na swoje lokaty. Ograniczone zaufanie to prosta i mądra rada na zasadzie pańskie oko konia tuczy, <clears throat> więc dopilnuj swoich dochodów, a wszystko zakończy się dobrze. Skorpiony, które mają sprawę sądową lub ważną urzędową, możliwy przegrany proces o odszkodowanie czy odwoływanie się, więc przemyślcie <clears throat> po prostu, czy warto zaczynać.
Skorpiony, które nie mają swojego biznesu, też powinny pilnować swoich portfeli, z rozmysłem planować wydatki. Ten trudniejszy i nerwowy okres szybko minie i mam nadzieję, że na drugie półrocze w kwestii finansów pojawią się karty o znaczeniu znacznie lepszym i pomyślniejszym. Tak pisałam <clears throat> horoskop na pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku dla skorpionów, jeżeli chodzi o finanse. Moi kochani, wylosuję dla Was kartę, która będzie Was wspierać, dawać, dawać Wam nadzieję, wspomoże Was energetycznie, jeżeli chodzi o finanse. I to będzie karta do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Została wylosowana <clears throat> runa Laguz, jeżeli chodzi o Wasze finanse. Co ona dla Was oznacza? Przypływ i odpływ gotówki. Jak jest przypływ, to <laughs> może być i odpływ, prawda? Więc będzie, myślę, że to w miarę w równowadze. Przypływ i odpływ gotówki. Ale trzeba się dobrze postarać, bo mogą się pojawić przejściowe trudności w utrzymaniu stabilizacji. I jesteście nerwowe w tej chwili i martwicie się, nie macie pewności co do przychodów, ale myślę, że nowe pomysły yy, warto po prostu wdrożyć lub jeszcze bardziej dopracować, yy, utrzymać to, co masz, ten swój majątek, ten swój dochód. I tutaj również karta mówi, że mogą pojawić się nieprzewidziane wydatki. Ja wiem, że skorpiony są w takiej dobrej sytuacji, że większość z Was ma tam swoje zaskórniaki odłożone i myślę, że nie będzie takiego problemu, że ewentualnie pokryć będzie z czego te nieprzewidziane wydatki. Moi kochani, <clears throat> mam tu jeszcze karty pani Kulejewskiej, runy, zaraz Wam je pokażę, to są takie runy. I wylosuję Wam trzy karty, które Was będą wspierać swoją energią, dawać Wam nadzieję, pomagać Wam w trudniejszych decyzjach finansowych. A więc mamy tak, szóstka Kenas, dwadzieścia trzy Dagas i ósemka Wunjo. Przepiękne karty, przepiękne. Kenas, ochrona, zapał i mnóstwo pomysłów. Dagas, przebudzenie, nadzieja i zakończenie trudnego okresu.
Iwunio, radość i droga do sukcesu. Moje kochane skorpiony zodiakalne, życzę Wam, aby te piękne karty Was prowadziły, ochraniały Was i miejcie bardzo dużo dobrych pomysłów. Dobrze to wszystko zaplanujcie i wdrażajcie w życie, żeby przynosiło Wam to dużo zadowolenia finansowego i w ogóle zadowolenia z wykonanej pracy. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.